Witam. Klapka. Zobaczcie, temperatura na Atmosie sto stopni. Wentylator się wyłączy, bo jest już za duża temperatura, dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Tutaj woda powrotna ma. Temperatura spalin, no teraz to dziewięćdziesiąt stopni. Nie chodzi już jakąś chwilę wentylator. Bufor dogrzany jest do... No tutaj ten termometry delikatnie przekłamują, ale zobaczcie tutaj. Do dziewięćdziesięciu stopni i ta klapka od tego urządzenia jest połączona tutaj łańcuszkiem i mam ustawioną ją w tej chwili na siedemdziesiąt stopni. I tutaj jest taka śrubka dystansowa, którą możemy doregulować jeszcze. Od góry będzie widać, jaka jest, zostaje jeszcze szczelina. Może poświecę, o, tu latarką. Zostaje niecały centymetr szczeliny przy jej zamknięciu już, co powoduje mniejsze zasysanie powietrza przez wentylator. A tak ona wygląda, jak jest w tej chwili przymknięta, a tak jeśli jest otwarta. O, i tam widać tą śrubkę do końca, jak to jest zrobione. Także palę tak od tygodnia, nic się nie dzieje. Właśnie się załączyła pompa. dziewięćdziesiąt cztery stopnie się zrobiło na Atmosie. Tutaj mamy już powyżej stu stopni. Wszystko jest ok, pod kontrolą. Także nic się nie dzieje. Także mimo ustawienia tej klapki na e, tego e, tutaj wyregulowania na siedemdziesiąt stopni, kocioł normalnie się dogrzewa. E, on by po prostu przestał się dogrzewać, ten kocioł, jeżeli byśmy palili bez wentylatora. To tutaj by tylko narosło do siedemdziesięciu stopni i dalej już by się kocioł, kocioł nie grzał. No i co? O, słyszę, że właśnie w tej chwili nam się załączył tutaj ten termostat i wychładza nam kocioł. Tutaj woda sobie spływa gorąca. O, tak jak widać. Także dobrze słyszałem. Pompa się załączyła. Grzejniki chodzą. Zaraz się kocioł trochę wychłodzi i nic się nie dzieje. Tak wygląda właśnie zagotowanie wody w kotle. Jest miło i przyjemnie. Także bez obawy. Dzięki temu termostatowi zabezpieczającemu nic się nie dzieje. Miał być to short, ale chyba wejdzie jako y, długi film. Także to tyle w tym filmie. Pozdrawiam i do zobaczenia.